Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Ciekawa była taka jedna z tych informacji, że watykańska telewizja tak, poda- wcześniej dała ujęcie jeszcze nie z okna. To u nas się nie przebiło tak w wielu, nie wiem, czy, czy oglądaliście. Dopiero gdzieś pod koniec, po północy okazuje się, że watykańska telewizja dała przebitkę jeszcze przed oknem, jak gratulowali kardynałowie papieżowi.
Mhm.
W związku z tym też mieliśmy do czynienia z takim, że tak powiem, no też telewizyjnym elementem.
To pierwszy raz właściwie, bo taką scenę możemy z, co najwyżej z filmu do tej pory znać, prawda?
Dokładnie tak, że tak.
Między innymi tego o, o Janie Pawle drugim.
Chociaż ja miałam takie wrażenie, że jak wyczytano, kto został, kto został papieżem, to w mediach była lekka konsternacja, bo była
Konsternacja była, była.
No wielka
cisza.
Tak.
konsternacja.
Tak, potem wszyscy pewno googlowali.
Wszystkie media pod, podały notkę biograficzną z Wikipedii.
Dokładnie tak. No.
Która zniknęła
<laughs> Siląc
Potem za,
zresztą
się na mądry
zniknęła, tak.
częściowo.
ton.
Za chwilę się potem pojawiły informacje te, które były drugimi, jak się w Google przeszukarkę wrzuciło, bo były to, że on właśnie jeździ autobusami, czy jeździ komunikacją miejską,
Tak.
Tak, ale nie wiadomo, może raz się przejechał autobusem.
ale były takie...
Nie?
Tak, ale były takie pięć minut, miałam wrażenie takiego dramatycznego szukania informacji, kto to?
Tak.
A, a po tych pięciu minutach doszło do kreowania postaci tak naprawdę.
To było więcej jak pięć minut, mam wrażenie.
To, to rzeczywiście to zdjęcie z Wikipedii, Wikipedii, biografii, gdzieś tam informacji o rowerze, autobusie, jakby to już, już od razu.
Tak, tak. Ale to ciekawe, to samo było za granicą. Na, na wielu portalach zagranicznych tak samo Wikipedia.
Ale nie podoba mi się trochę, że część informacji zniknęła ze strony Franciszka, tej takiej mniej chlubnej jego części historii. W hiszpańsko...
Nie wiadomo, czy on ma taką historię, to znaczy
No wiesz, to,
No teraz dopiero się zacznie.
yy, pochodząc z
Ja myślę, że, że, że ta,
to teraz się dopiero zacznie szukanie
Argentyny ma yy,
tak.
prawdopodobnie.
jak ten kraj za sobą bardzo trudne doświadczenia z okresu hunty i
No właśnie.
No i tam właśnie pojawiła się informacja o tym, że, że co,
yy,
Że został oskarżony o to, że brał współudział
kiedyś tak, tak, że zadenuncjował dwóch jakichś
Tak.
dwóch jezuitów.
jezuitów w czasach hunty.
no właśnie, to, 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 to jest, mi się wydaje, że to jest taki moment, w którym trzeba być bardzo ostrożnym, bo, bo, bo
Trzeba dziesięć razy sprawdzić, nie? Zanim się...
yy, albo jeszcze więcej, tak? No na pewno jest tak, że yy, był okres hunty, znikali ludzie, zniknęło też dwóch jezuitów. Jaka jego rola była i czy on zrobił za, y, za mało, czy mógł więcej zrobić, czy y, w czymkolwiek jeszcze więcej brał udział? O tym w tym momencie nie wiadomo. Kompletnie nic, tak naprawdę.
No ale przyznasz, że nieco y, zaskakujące jest to, że nagle w ciągu kilku sekund informację, którą mogliśmy przeczytać tuż po wyborze, nagle na stronach przynajmniej polskich ona zniknęła. Z tego, co dzisiaj udało mi się sprawdzić, hiszpańskojęzyczne strony działają i można przeczytać jeszcze tę te, te, tę notkę.
Ja też widziałem, że C N N jeszcze ma bardzo oględnie, y, podaje, tak, tą informację, ale no mówię bardzo oględnie, że i, ale też daje zaprzeczenie, które, które, które on wielokrotnie składał ponoć,
Tak.
No jak trafnie zauważyłeś, tutaj najbardziej krytyczne i poszukujące pewne, pewnie będą media krajów takich, no na pewno nie katolickich, czyli, czyli już wyobrażam sobie, nie wiem, Holandię albo skandynawskie.
tak, że, że znaczy, jedno jest pewne, znaczy ja myślę, że, że w każdym kraju, w Argentynie również, bo to jest tak, że światła reflektorów w tym momencie skierowały się na niego i każdy kamień zostanie odwrócony w tej chwili.
Naturalnie.
Nie dziś, to jutro, za miesiąc, za dwa, nawet za dwa lata może ktoś się znaleźć, kto coś opowie. No Bardzo trudny okres pod tym względem.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.